Hmm, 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 ho, ho, hu, hu. Lecimy nexta, wydaje mi się. Wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby zacząć kolejną rozgrywkę pyromancerką pod produkcję płomieni. Zobaczmy, co my tu mamy. Moglibyśmy od razu zacząć od Speara, zrobić Molten Spear, Spear pod płomienie, ale nie wiem, to nie wydaje się taki dobry early-game'owy item, bo całe jego value polega na tym, że miażdżymy przeciwników, którzy mają pancerz, a nie zawsze będziemy trafiać na przeciwników z pancerzem, więc nie kupuję tego. Kupiłbym dodatkowy płomień. Wiecie, co mnie jeszcze przekonuje? Słuchajcie, granie pod żywność. Bo patrzcie na to. Mamy dwie różne żywności. Mamy papryczkę i bananka. I patelnia zdobywa dodatkowy damage za każdą pobliską żywność. Damage zamiast trzy cztery to jest pięć sześć. Lecimy z tematem. O, tutaj gość poszedł w eko, bo gra Wooden Sword, więc powinniśmy go, no, anihilować. Zresztą widać po punktów, punktach zdrowia, że tutaj nie jest blisko. To starcie jest dosyć niekorzystne dla naszego oponenta. Dobra, słuchajcie, bo tutaj możemy rozróżnić w tego typu giereczkach rozgrywki na tempo plays, czyli zachowania, które mają nadać tempo twojej gierce, że wygrywasz, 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 albo eco plays. I tutaj powiedziałbym, że to jest eco zagranie. Zamiast wzmocnić naszą postać, bierzemy customer card, że nasze przyszłe sklepy są lepsze potencjalnie, że częściej będziemy spotykać rzadsze przedmioty. Jak się zdobywa skinki? Grając zdobywasz trofea, za trofea kupujesz skinki. Są jakby mm, do zdobycia za grinding. Cześć Bercik, sioneczko. No, my się healujemy z żywności. O Jezu! Ale close. jeden H P, słuchajcie, zdziwiłem się, że on mi tak cisnął. Ta miotła takie obrażenia robi? Nie wiem, może miałem pecha nie trafiając? A może po prostu to, że my mieliśmy mało obrażeń, więc on zdążył nastakować na nas bardzo dużo, jak widzicie, poisona. A z kolei no ja mało mu biłem, a on miał dwa healing herby, które go regenerowały. No i ta regeneracja faktycznie była tutaj mocno widoczna, strasznie wydłużyła time to kill. Okay, wjechałbym w Lump of Coal, żeby zboostowało naszą broń i jednocześnie połączyło się z Wooden Swordem, tworząc pochodnie. Okej, okej. To nie wygląda jakoś mega dobrze dla mnie. Ale po tym starciu będę miał sporego upgrade'a, bo węgielek zmieni się w płonący węgielek, rozżarzony, a nasz miecz tu musiałby być. Nasz węgielek w nic się nie zmieni, ale nasz miecz zmieni się w pochodnie.
Monoma. Już też ma pochodnie, ale gra też mocno eko. Dwie skarbonki, customer card, karta klienta. Cześć Yashirimai, cześć Motyl, siemaneczko. Mu się odpalił Battle Rage na niskim życiu. Okej. No close te pierwsze starcia, ale się udało. O, mamy dwie karty klienta, które się połączą i dadzą mi platynową kartę klienta. Oprócz tego, co byśmy tutaj dupnęli. Ja bym wziął czosnek, rerollnął. O, znajdujemy tutaj bug na przecenie. I słuchajcie, to są dodatkowe punkty obrażeń dla yy, tej, dla patelni. Dodatkowe jedzonko. Nie chcę przegrać, więc nie wiem, czy na jedną turę sobie nie kupię po prostu Pocket Sandu, jako taki zapychacz, żeby rzucić nim w twarz przeciwnika i obniżyć jego zdolność do trafiania. Pa, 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 lej, lej, lej. U, u, a, a, u, u. Motyl, dziękuję ci Motyl za dwa miesiące razem. Siema stary, fajnie. Fatyga weszła, dobra, dobra, poradziliśmy sobie. Przeciwnik tu miał krótki łuk, też grał pod generację kamieni szlachetnych, już ma cały regularny emerald, bardzo szybko. Kiedy poe? dwudziesty dziewiąty. dwudziesty dziewiąty. Platynowa karta znacznie zwiększa szanse na otrzymanie przedmiotów unikatowych. Co tu poza tym mamy? Bananek, bananek fajnie siądzie. Dagger też fajnie siądzie. Przedwcześnie może przerolowałem, bo nie do końca jestem w stanie to zakupić. Co bym tu zrobił? Daggerka spróbowałbym zrobić tego lepszego. Tu musi być to, żebym miał szansę dostać unikat. Nie jestem w swojej najsilniejszej formie, mogę to przegrać. Czy pospamuję lewy przycisk myszy na postaci w sklepie? Zaraz wypróbujemy. Gramy na y, Chiny. Polska versus Chiny. Niestety wygrana Chin. Uwaga, klikam. O, o, u, u. Ma taki dźwięk, jakby była zdziwiona. Hmm? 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 Mógłbym chcieć zrobić Sun Armor. Mega dobry, wydaje mi się. Zarezerwuję. Bierzemy też H P potek, żeby uleczyć się za jedenaście i lecimy z tematem. O, kolejna piromantka i ona ma, słuchajcie, Guberta. Chili Guberta.
Który leczy cię i dodaje ci ciepełko. Czy robiłem już build pod dark itemy? Nie. Muszę spróbować kiedyś. Ale mam wrażenie, że gierka mi się pod to nie ułożyła jeszcze nigdy jakoś szczególnie. O, jest pasek pod potiony. Lecimy. I do tego od razu healing herby, które łączą się z potionem, żeby dać lepszy potion. Okej. Kamień z napisem love. Dawaj, lecimy z tematem.
Fire!
Ale ma długi nick. On też ma problem ze staminą. Nie jestem jedyny. O, jeden H P. Subclass unlocked. W sensie, że teraz jest wybór subklasy, tak? Po ilu starciach? Po sześciu walkach jest wybór subklasy, tak jakby. W ósmej rundzie, nie po sześciu winach, tylko w ósmej rundzie. Znaczy przed ósmą rundą, tak jakby, przed ósmą walką, tak? Wydaje mi się, że smoki spróbujemy. Raz, że obiecałem, że spróbujemy smoki. Dwa, że nie mam takiego buildu, który by mnie jednoznacznie, że tak powiem, motywował do jakiegoś konkretnego playstylu. Jestem otwarty na wszystko i wydaje mi się, że smoki są wtedy fajnie pasują. A trzy, że nie wiem, bo są na przecenie, są na przecenie. Gra mnie pcha trochę w smoki. Spróbujemy, próbujemy smoki, słuchajcie. Ciekawe, na początek walki dostajemy trzy laka, dwa regeneracji, cztery many i pięć hita. No spoko. Okej. To w sumie fuck this armor, za duży jest armor, żeby to działało tak, jakbym chciał. A, czekajcie, ja chyba muszę założyć to, żeby w sklepie mi się pokazywały smoki, tak? O Jezu. To muszę kupić. Ten Wolpertinger brzmi spoko. Bo on, patrzcie, yy, daje buffy i triggeruje się szybciej za każdy inny pet. A ja będę grał smoki, które są petami, więc chyba to jest spoko synergia, mam wrażenie. I poza tym jest Godly, więc współdziała z Platinum Customer Card, więc się jakby jest tutaj synergia. Widzowie, nie dam rady wsadzić bananka tutaj, więc to tą rundę bez bananka, ale to akurat bananek jest głównie pod e, staminę. Akurat w tej rundzie nie potrzebuję więcej staminy, mam wystarczająco. Co wy gadacie, że my mamy tutaj opcję wygrać? Jakby... Jak ja prawie damage'a nie robię. Nie, raczej nie. Chyba że? Ha? Ja to wygrałem? Gość grał fightera pod kastet, ale coś mu to nie oddało, powiem wam. Dawaj, Lump of Coal.
O, jest Amethyst Egg. Chcemy to chcemy. Rezerwuję. Stamina sack nie potrzebuję, bo ja nie potrzebuję szczególnie staminy jako summoner. Summoner prawie w ogóle nie wykorzystuje staminy, mam wrażenie. No i gnisio. Dlatego te tier dwa i tier trójki tak mega oddają. Z perspektywy streamera. A dziękuję ci, Gnisio, dziękuję ci ślicznie. Co to jest? Team. On hit, szansa na ukradnięcie buffa. To jest unikat, który jest gemstone'em. A to nigdy się nie spotkałem z czymś takim wcześniej. Opponent drops below trzydzieści health'a, że jak ja zbiję przeciwnika poniżej pewnego pułapu, to daje mi heala i buffa. To ciekawe. Na pewno chcę jajo, bo chcę, żeby się jak najszybciej wykluło, ale zastanawiam się, czy te, tą czachę sobie nie, nie zarezerwować. Chyba zarezerwuję i dam w moją najszybszą broń, czyli w Burning Torch. Dawaj jajo dla widza. Tylko żeby jajo się szybko wykluło, to musi być obok tego. Bananek niepotrzebny na tę chwilę. I słuchajcie, dzięki temu, że mamy Dragon Nest, gramy specjalizację pod smoki, to mój smok wykluje się w tylko jedną rundę. Po tej walce już będziemy mieć smoka potężnego. Hmm, hmm, hmm. On ma build pod penetrację pancerza w dużej mierze. Ja prawie w ogóle nie mam pancerza, więc udało się tutaj jakoś wygrać, nawet jeszcze przed wykluciem jaja. Co ty gadasz? Dwa unikaty w sklepie. Ty, ten pierniczek się dobrze kombuje z Dragon Nestem. Dragon Nest daje mi różne buffy, a on konsumuje te buffy, żeby mi dać mega dobrego buffa. Dobrze mi się kombi ten pierniczek z resztą moich rzeczy. A z jaja, patrzcie, co nam się wykluło. Amethyst Whelp. Na początku bitwy zakłada cztery debuffy na przeciwnika, a atakami zdejmuje buffy. Cleansuje go, purge'uje. Tego Wolpertingera może? Nie, wydaje mi się, że nie, one są zbyt drogie, żebym w to inwestował. Wydaje mi się, że bananki to bait, powinienem się pozbyć bananków. Jakbym się pozbył bananków, to mogę kupić czaszkę. Tak chyba zrobię. I teraz lecimy na dwa unikaty. Wkładam go tu, co sprawia, że mam szansę ukraść buffa, co jest w ogóle zajebiste, bo to nie dość, że ja dostaję, a przeciwnik traci. Ty, a to jest w ogóle gingerbread, to jest yy, jedzonko, więc fajnie byłoby go skombić obok innych jedzonek. To dawaj mi to. Platinum Customer Card jest teraz idealnie między czterema rzadkimi przedmiotami, więc też reflektuje cztery debuffy na przeciwnika. Ja mam fajne combo. Ja właśnie mam sporo opcji reflektowania debuffów albo kradnięcia buffów. Fajne. Zobaczmy, jak to będzie teraz działać. Tu pokazuję czasem reflected coś tam, reflected blind, reflected blind, reflected blind.
Mhm. Czas na fatygę. Ale długa walka. Ponad pół minuty, co wy gadacie? Patrzcie, co pomogło. W pewnym momencie ukradłem dużo regeneracji, trochę samemu ogarnąłem. Miałem dwadzieścia siedem regena, a poza tym trzysta siedemdziesiąt pięć max life'a, bo mój pierniczek co jakiś czas dodawał mi plus dwadzieścia max H P. Czego mi brakuje, żeby mieć pełne value z pierniczka? Brakowałoby mi generacji większej ilości szczęścia i many, ale nie wiem, czy realistycznie mogę to zdobyć. Dobra, mogę. Manę, dość many jestem w stanie jednym itemem ogarnąć, właśnie mana orbem, więc spróbuję. To powinno starczyć, szczerze. Dobra. Idziemy do walki. O, bogowie, walka. O, gość ma bardzo dobrą brońkę. Polepszoną dwoma klawami. I z, z runami w środku. Zaraz zobaczymy, co to za runy. Piotrek, jak unikat działa Gemstone? Zależy, gdzie go włożysz. Ja go dałem do broni, że każdym hitem mam szansę ukraść jakiś buff, co nie powinno być problemem. W sensie zawsze przeciwnik pa, ten ma buff, ba, dwa buffy, buff, czternaście buffów, dwa buffy. Dobra, a co to był za runa? Miał runę, sobie wytworzył jako szaman. Miał szansę zestunować on hit. Okej, okej. Dajcie mi jakiegoś smoka. O, kolejny smok, dobra. Tylko taki sam jak poprzedni, ametystowy. Yo, yo, dużo postaci dodali. Yo, yo, stary. <laughs> No były dwie, teraz są cztery, więc zdublowali ilość postaci. Kładziemy smoka, musimy położyć tutaj, żeby był obok Dragon Nesta, żeby szybciej się wykluł. Let's go. Mhm. Ty, skąd ja generuję luck? Ej, ja nie generuję go chyba, tylko kradnę. Czy może mam też jakąś generację koniczynki? Wait, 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 wait. Nie no, Nest na początku bitwy generuje parę, trzy koniczynek, ale te koniczynki, które później mi się pojawiały w walce, chyba kradłem po prostu, bo nie widzę innego sposobu. Królik. A! Gain three of the buffs you have list of. Ej, zajebiście! To znaczy, że królik ma genialną synergię z pierniczkiem, bo królik generuje mi koniczynkę, po czym ja ją zużywam, żeby dodać sobie buffa pierniczkiem. Ale królik oddaje tutaj w takim razie. Fajny combo tutaj przekmini- przekminiliśmy przez przypadek tak naprawdę.
Dobra, go next. Dwa smoki. Generalnie jak smoki atakują, to mnie leczą, co też jest spoko. Ty, co jest? A gość rozpoczął walkę od wdupienia mi za dwieście. Ale patrzcie, jak się odwróciły szale. Gość miał potężny start, gdy mi wdupił trzy czwar-, dwie trzecie życia na starcie, a potem dostał turbo łomot. Co tu poszło nie tak? Czekajcie, dla niego. Co tu, co, co, co tu się stało w ogóle? Nie wiem. Skąd miał taki burst na starcie? A chyba chodzi po prostu o tę broń. Że on zburstował bronią, ale on nie ma żadnej regeneracji staminy, więc w pewnym momencie nie był w stanie już nadążać atakowaniem bronią. Bił za zero, bo mu brakowało staminy, a ja się zacząłem regenerować. Że gość ma bardzo wysokie obrażenia, ale po prostu już nie był w stanie bić w pewnym momencie, a ja już miałem nabity regen. No, o to to chodziło. No, on mi dupnął od razu kryta Dancing Dragonem za osiem cztery, potem kolejny za siedem sześć, no to ma sens. O, jest jajo, jest jajo. Dobra. Go next. Trzeci smok się wykluwa. Fiu, fiu, fiu. Tutaj przeciwnik też próbuje przysmoczyć, ale to nie to samo. Generalnie ten pierniczek nam mocno kieruje. Bo patrzcie, ja w takiej walce pięćset H P miałem ponad. Bo każde tiknięcie pierniczka to jest plus dwadzieścia max H P. Trochę przysmoczyć, czasem trzeba wręcz sobie przysmoczyć. Obowiązek Polaka. Hmm. Ananasek? Ananasek to bait. Wolę papryczkę. Wolpertinger kolejny. Hmm. Start battle. Chyba że... Sapphire Egg. O, i to daje w ogóle manę. To by było niezłe. Chyba że zrobimy tak. Moje value z Fire Pita nie jest aż takie ważne w tej lidze, e, znaczy na tym etapie rozgrywki. Więc mogę go poniekąd opluć i zamiast tego skupić się na tym, by tutaj wrzucić smoka. To jest dużo większe value. Nawet byłbym do tego stopnia poświęcony temu smokowi, że sprzedałbym trzy płomyki i tu nam się Sapphire Egg wykluwa. Smocze jajo. Że idę. A tak naprawdę to nie, widzu.
Shinji. Nie no, widzowie, Shinji wyszedł z robota i mi wpierdolił i to tak kosmicznie. I patrzcie, co to za buildzik w ogóle. Gość gra pod stakowanie się kamieni i ma masę... O kurde, co to za buildzik ciekawy. Patrzcie na to. Miał w broni pięćdziesiąt procent lifesteala, a w reszcie ekwipunku Healing is Amplified. Jeśli chodzi o przedmioty, to masa bananów, która sprawiała, że mógł walić tą bronią cały czas, bo miał dużo staminy, i przyspieszacz ataku, więc cały czas walił jedną bronią, nie kończyła mu się stamina, bo miał dużo bananków i miał kosmiczny healing, który był amplifikowany przez rubiny w pozostałych częściach ekwipunku. Ciekawe, fajny build, fajnie rozkminiony. Na taki build aż nawet nie szkoda przegrać, bo jest ciekawy i widać, że gościu czy wymyślił, czy nie wymyślił, ale na pewno jest to dobrze rozkminiony build. Co bym tu jeszcze kupił? O, to by było lepsze od, od Magic Orba, bo też zwiększa mi częstotliwość używania pierniczka. Feniksa bym chętnie użył. Jak go tu zmieścić? Build pod zoo, no, build pod zoo. Fantastyczne zwierzęta i jak je zmieścić? Szczerze, wydaje mi się, że Molten Daggery są baitem już w tej chwili. Że powinienem się pozbyć potencjalny Molten Daggera nawet, jeśli mi nic nie siądzie bez niego. jeden cztery D P S-a i konsumpcja hita. Ja nie chcę tego hita konsumować chyba. Jednego sprzedam chociaż. Dawaj. Dobra. Zróbmy coś takiego. Żeby wykluło się jajo. Czekaj, czy w ogóle zdąży się wykluć jeszcze jedno jajo, czy już się nie zdąży? Nie jestem pewien. Spróbujmy.
Fire!
Polak, a nie mam modelu pod streamem w, w opisie streama? Właśnie nie wiem. Mogę, mogę mieć, ale mogę nie mieć. To było ostatnia? No to powiem wam. Plus trzydzieści. Straciliśmy dwa życia na jakichś totalnie popieprzonych barbarzyńców, ale jakoś się udało.